Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj powiemy sobie o baroku i sarmatyzmie. Czego dowiemy się na tej lekcji? Poznamy cechy baroku i najwybitniejsze dzieła sztuki barokowej. Dowiemy się, czym był sarmatyzm. Zaczynamy od tego, czym był barok. Okres okrutnych wojen religijnych, klęsk głodu i epidemii przetaczających się w szesnastym wieku przez Europę spowodował, że ludzie nie byli pewni przyszłości. Po epoce humanizmu renesansowego, koncentrującego się na sferze ziemskiego życia człowieka, nastąpił zwrot ku Bogu i sprawom wiary. Ludzie czuli się zagrożeni, dlatego szukali oparcia w religii. Liczni uczestniczyli w nabożeństwach kościelnych, pielgrzymowali i pościli. Rosnąca pobożność nie oznaczała jednak, że zupełnie wyrzeczono się doczesnych uciech. Ludzie z jednej strony ucztowali i uczestniczyli w zabawach, z drugiej zaś oddawali się długotrwałym postom, ascezie i żarliwym modlitwom. Epoka, w której żyli, była więc pełna kontrastów. Nazywa się ją barokiem od słowa barocco, oznaczającego perłę o nieregularnym kształcie. W architekturze, sztuce i kulturze styl barokowy rozpowszechnił się pod koniec szesnastego wieku. Swoim zasięgiem objął do połowy osiemnastego wieku nie tylko Europę, lecz także posiadłości hiszpańskie i portugalskie w Nowym Świecie. W odróżnieniu od budowli i dzieł renesansowych, barokowa architektura i sztuka cechowała się bogactwem dekoracji. Powszechnie wykorzystywano ornamenty. Ornament to element zdobniczy, często wykorzystujący motywy roślinne, które stosuje się w architekturze, malarstwie lub rzemiośle artystycznym. Ponadto wykorzystywano rzeźby, płaskorzeźby, malowidła oraz złocenia. Celem twórców nowego stylu było wywarcie na widzu wrażenia. Wznoszono więc wspaniałe, ogromne kościoły i pałace świadczące o zamożności i potędze ich właścicieli. Barokowy przepych był widoczny nie tylko w architekturze, lecz także w malarstwie, rzeźbie i muzyce. Do najsłynniejszych kompozytorów tego okresu należał Jan Sebastian Bach. W epoce baroku narodziła się także opera. Barok w kościele. Styl barokowy szczególnie odpowiadał potrzebom Kościoła katolickiego, który na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku rywalizował o wiernych z wyznaniami protestanckimi. Monumentalne i bogato zdobione świątynie katolickie były przeciwieństwem prostych i surowych zborów protestanckich. Pełne przepychu wnętrza miały pokazywać potęgę Kościoła, wywoływać zachwyt, zachęcać do uczestnictwa w nabożeństwach i umacniać wiarę katolicką. Tworzący na potrzeby i zamówienia Kościoła katolickiego artyści, podobnie jak w średniowieczu, przedstawiali sceny biblijne oraz wydarzenia z życia świętych. Barok w Polsce. Styl barokowy stał się popularny także w Polsce. Kościoły w nowym stylu wzniesiono między innymi w Krakowie, w Poznaniu, w Nieświeżu, w Lublinie i we Lwowie. Polscy magnaci budowali okazałe pałace, w których znajdowały się pełne przepychu sale mieszczące kolekcje dzieł sztuki.
Wiele z tych rezydencji otaczano starannie zaplanowanymi parkami. Zamożni mieszczanie wznosili zaś bogato zdobione kamienice. W siedemnastym wieku Rzeczpospolitej rozwijała się sztuka, szczególnie rzeźba i malarstwo o tematyce zarówno religijnej, jak i świeckiej. Okres baroku cechowała rosnąca pobożność ludności. W burzliwym wieku siedemnastym, kiedy Rzeczpospolita toczyła liczne wojny, wielu jej mieszkańców zwracało się ku Bogu. Wiara w życie wieczne pozwalała im przetrwać niespokojne czasy. Wierni licznie uczestniczyli w nabożeństwach i pielgrzymkach. Ich celem były sanktuaria oraz kalwarie, czyli szlaki procesyjne, które składały się z kaplic obrazujących stacje męki pańskiej. Najsłynniejsza droga procesyjna powstała w Kalwarii Zebrzydowskiej pod Krakowem. Sarmatyzm. W siedemnastym wieku wśród polskiej szlachty upowszechnił się mit, że jej przedstawiciele w odróżnieniu od chłopów i mieszczan pochodzą od Sarmatów. Sarmaci to starożytny lud zamieszkujący tereny nad Morzem Czarnym. Szlachta twierdziła, że po Sarmatach odziedziczyła takie cechy jak waleczność, odwaga, umiłowanie wolności, prawość, szczerość i gościnność. W rzeczywistości polska szlachta nie miała nic wspólnego z tym starożytnym ludem. Wśród przedstawicieli tego stanu panowało również przekonanie, że złota wolność szlachecka, którą zapewniały liczne przywileje, jest najlepszym ustrojem na świecie. Z czasem jednak to przeświadczenie doprowadziło do bezkrytycznego wielbienia dla wszystkiego, co polskie. Skutkiem takiej postawy stała się niechęć, a nawet pogarda przejawiana wobec cudzoziemców. Życie sarmackie skupiało się wokół dworów szlacheckich. Do ulubionych rozrywek tego stanu należały polowania, kuligi i wystawne uczty przeradzające się często w kilkudniowe pijaństwo połączone z bijatykami. Niezwykle ważne dla polskiej szlachty były także uroczystości religijne, podczas których manifestowała ona swoją pobożność i przywiązanie do wiary katolickiej. Typowe dla sztuki sarmackiej były portrety trumienne. Wykonywano je farbami olejnymi na blasze lub drewnie. Charakterystyczny sześcioboczny kształt portretów wynikał z tego, że umieszczano je na przodzie trumny w czasie uroczystości pogrzebowych. Polski ubiór szlachecki kształtował się od szesnastego do siedemnastego wieku. W strojach można odnaleźć wzory wschodnie, między innymi perskie i tureckie. W skład stroju wchodziły żupan, rodzaj ubioru męskiego o kroju sukni z wąskimi rękawami, kontusz, który przypominał krojem płaszcz z charakterystycznymi rozciętymi rękawami, zakładany był na żupan. Pas kontuszowy był wykonany z jedwabiu i bawełny, tym długim kawałkiem tkaniny opasywano trzykrotnie kontusz, na końcu tworząc ozdobny węzeł. Karabela to rodzaj szabli stanowiącej nieodłączny element stroju sarmackiego. Suknia noszona przez szlachcianki była szyta z jedwabiu lub tureckiego złotogłowiu, czyli tkaniny przetykanej złotą nicią. Kształciczek to lekka suknia kobieca bez rękawów, noszona jako krycie wierzchnie. Największą popularnością kształciczki cieszyły się w szesnastym wieku, lecz używano ich także w kolejnym stuleciu. Futrzane kołpaki stały się modne na początku siedemnastego wieku. Wykonywano je z ciemnego futra i nakładano na krótką chustę, którą upinano na czarnym lub białym czepku. Dziękuję za uwagę.